Drodzy studenci, szanowni państwo, drodzy nauczyciele, chciałbym dzisiaj powiedzieć wam o grupie około 700 osób z populacji 80 tysięcy tak zwanych młodocianych, którzy odbywają karę pozbawienia wolności. Dlaczego akurat chciałbym wam powiedzieć o więzieniu? Dlatego, że każdy do niego może trafić, i wy, i ja. Dzisiaj wychodząc z tego nagrania mogę spowodować wypadek samochodowy i znaleźć się wśród tych osób, o których chcę wam troszeczkę opowiedzieć. Osoby, które nie ukończyły 21 roku życia, są traktowani w izolacji więziennej jako młodociani. Spotkałem ich całe mnóstwo i o każdych z nich można by było nakręcić dobry kryminał. Życie każdego z nich nigdy nie było bajką. Nie chcę ich rozgrzeszać, ale chciałbym, żebyście wiedzieli jedną rzecz, że większość z nich pochodzi z rodzin patologicznych, dysfunkcyjnych, gdzie jest alkohol, narkotyki, przemoc. Nieraz byli sami gwałceni, wykorzystywani seksualnie. Dziewczyny były wykorzystywane też przez rodziców jako prostytutki. Więc jeżeli macie rodziców, to doceniajcie tych rodziców, którzy macie, bo moglibyście mieć zupełnie inny, bo mógłby was spotkać zupełnie inny los. Osoby, które żyją w izolacji penitencjarnej, resocjalizują się najlepiej, kiedy ten pobyt nie trwa dłużej niż 3 miesiące. Zaskoczyłem was zapewne, prawda? Bo myślicie, że im dłużej, tym lepiej. Nieraz słyszę 10 lat, 15 lat, a nieraz dożywocie. Dlaczego nie? Nie, 3 miesiące to jest okres, w którym następuje najmniejsza powrotność do przestępstwa. Dlaczego? Bo człowiek się jeszcze nie przyzwyczaja do izolacji więziennej. Gdybym was zamknął w sali zajęciowej w grupie 5-6 osób, to podejrzewam, żebyście się przez pierwszy tydzień chcieli pozabijać. Natomiast gdybym was tam trzymał pół roku, to już byście się świetnie na tych materacach dogadywali i byście sobie to życie urządzili. Tak samo dzieje się w więzieniu. Powiedziałem, że o każdym z nich można by było napisać kryminał. Nie rozgrzeszam żadnego z nich. Spotykam różne osoby. Opowiem wam o dwóch przypadkach. W tym samym zakładzie karnym spotkałem młodego człowieka, który zabił swojego tatę. Dlaczego? Dlatego, że ten praktycznie całe życie znęcał się nad nim i nad jego mamą. Im on stawał się starszy, tym Reakcja syna na pobicie mamy była ostrzejsza. Z uwagi na to, że rodzina nie mogła nic z tym zrobić, matka już w takiej rozpaczy wyraziła zgodę na to, żeby ten syn zabił swojego ojca. Został skazany na 4 lata pozbawienia wolności. Jego mama odbywała 12 lat kary pozbawienia wolności i czeka na niego już tylko babcia. Bardzo dobre oceny w szkole, bardzo dobre opinie psychologów. Angażował się w różne jasełka, w samorząd uczniowski i wylądował gdzie? Wylądował w więzieniu. Skończył wszystkie kursy, które zakład karny oferuje, szkoły, ale to się kończy. Ten limit możliwości się wyczerpuje. Kiedy przyjechałem do niego spotkać się z nim, przyszedł do mnie taki zaspany, leżał na swoim łóżku. Doprowadzono go do mnie i zapytałem się go, co pan robi w zasadzie, jak pan spędza czas? A on mówi, wie pan co, teraz już tylko leżę, czytam, wychodzę godzinę na spacer, to jest wszystko, na co mogę sobie teraz tu już pozwolić. Zadałem mu takie pytanie, na które jednocześnie znałem odpowiedź. A czy zakład karny zresocjalizował ciebie? A on mi bardzo inteligentnie odpowiedział. A czy zakład karny mógłby mnie zresocjalizować? Odpowiedziałem mu, w pana przypadku absolutnie nie. W tym samym zakładzie karnym spotkałem innego, który jednego dnia zabił jedną osobę, drugiego dnia zabił drugą osobę, trzeciego dnia usiłował zabić swoją mamę, która była świadkiem zabójstwa z dnia poprzedniego. Na zadane mu pytanie, czy nie żałuje pan swojej sytuacji, nie żałuje pan tego, co pan zrobił, odpowiedział mi, nie, to nie ja zrobiłem. Odpowiedziałem jemu, jak to nie pan, skoro w dokumentach widać, skoro z dokumentów wynika, że miał pan na dłoniach krew ofiary. Odpowiedział mi tak, jakby rozmawiał z kolegą o jakimś filmie. A wie pan co, tak naprawdę ja już nie pamiętam, jak to było. Czyli widzicie, w jednym miejscu dwie różne osoby, dwa różne życiorysy. Najważniejsze z tego, co bym chciał, żebyście wiedzieli, to jest to, że większość, zdecydowana większość osób, które trafiła do zakładu karnego, miała pewne doświadczenia przestępcze czy pewne problemy, zanim trafiła miała problemy jeszcze na wolności. Bardzo wcześnie spotykałem osoby, które bardzo wcześnie sięgały po alkohol, piły nawet z rodzicami. Dzieci w wieku 7-8 lat, które sięgały już po narkotyki w tym czasie. I niestety ich kariera potoczyła się tak, że wylądowali w więzieniu.
Chciałbym na koniec jeszcze powiedzieć, że obojętnie, czy się zresocjalizują, czy też nie, jakie działania wobec tych osób zostaną podjęte, to wychodzą z piętnem kryminalisty. Mają odciśnięte takie niewidzialne piętno, które my niestety widzimy. I nie potrafimy już w tych ludziach dostrzec kogoś takiego jak my, tylko widzimy w nim przestępcę. Jeżeli chcielibyście więcej posłuchać na temat tego, co się dzieje w więzieniach, o przemocy wobec więźniów, o tym, co się z nimi dzieje, jak się z nimi postępuje, czy pracują, czy nie pracują, czy mogą się uczyć, czy nie mogą się uczyć, jakie kursy kończą, a jakich nie kończą, to zapraszam Was na studia na Wydziale Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Zapewne wtedy spotkam się z Wami na zajęciach z prawa karnego i z kryminologii i będę mógł Wam o tym wszystkim bardzo dokładnie opowiedzieć. A także postaram się Was zabrać do więzienia, żebyście poczuli jego zapach, bo więzienie ma swój zapach. Bardzo dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo w murach Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imieniem Witelona w Legnicy. Do widzenia.